Karma, wyrównanie energetyczne pochodzące z prawa energetycznego, tak zwany w minusie, w charakterze negatywnym to jest tak zwany dług, lekcja do odrobienia. I zazwyczaj to jest taki szablon w życiu, który ci się powtarza, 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 po to, żebyś w końcu się skapnęła, że o kurczę, no w kółko mi się to powtarza. Być może to jest moja karma i mam lekcję odrobić. A nie będziesz udawała, że to się nie dzieje, będziesz obwiniała innych i generalnie daleko do prawdy i miłości. Pracy. Możesz mieć ciągle notorycznie problemy, tak? Ciągle możesz na przykład pracować całe życie i czuć się na przykład jak na kamieniołomie. Może być ci naprawdę ciężko. I wierz mi, są ludzie, którzy zarabiają bardzo lekko, którzy śpią, po prostu budzą się rano i po prostu mają mnóstwo przelewów w swojej firmie, nic nie robiąc w ciągu nocy. A są ludzie, którzy po prostu zapieprzają, jak w kołowrotku, a i tak ledwo co mają. Albo jak mają, to nie wiem, raz w roku sobie pozwolą na jakieś wakacje, mieszkanie na kredyt. I ciągle, ciągle muszą ciężko pracować, nie? Pieniądze przecież z nieba nie spadają. To jest karma. To jest właśnie karma. Jeżeli całe życie musisz ciężko pracować i nie masz lekko, to jest karma. Tak samo na przykład, nie wiem, z pieniędzmi. Jak to jest, że pewne osoby rodzą się w bogatych rodzinach, zamożnych, ustawionych i oni to po prostu, no może pracować zawodowo pracują, ale oni nie muszą, bo oni już mają, są ustawieni. A są tacy, którzy po prostu urodzili się w biednej rodzinie, tak? No i wiedzą, że muszą sami sobie poradzić, bo na przykład na rodziców nie mogą liczyć. Bo nie mają tak zwanego posagu, bo nie mają zabezpieczenia, tak? Muszą pójść do pracy albo na ciężkie studia, albo nawet nie pójdą na ciężkie studia, bo nie stać ich na to, bo znowu nie ma tej kasy. Bo mówią sobie na przykład, urodziłem się w pechowej rodzinie. To jest karma. To jest karma.